Bolek, Lolek i upiorny więzień Azkabanu. Bolek i Lolek postanowili spędzić wakacje w urokliwej wiosce, ale szybko zaczęły dziać się tam dziwne rzeczy. Mieszkańcy opowiadali o upiornym cieniu, który pojawiał się w nocy i rozpraszającej, niepokojącej atmosferze. Pewnej nocy, gdy księżyc był pełen, Bolek i Lolek zauważyli dziwną postać na wzgórzu za wioską. Wyglądała jak zjawa w długim płaszczu, wciągniętym dookoła ciała. Nie wiedzieli, co to za postać, ale postanowili ją zbadać. Dnia następnego Bolka i Lolka napotkali stary, przeklęty las. Kierowani ciekawością, postanowili wejść do niego i znaleźć źródło tajemniczych zdarzeń. W miarę jak penetrowali las, wiatr zaczął się wzbierać, a drzewa szeptały przerażające przesłanie. W końcu trafili na ukryty grobowiec, w którym leżała stara zaksięga. Rozmawiając, zrozumieli, że jest to gazetowy artykuł o ucieczce przerażającego więźnia z Azkabanu, najsurowszego więzienia dla czarodziejów. Artykuł opisywał, że ten przestępca miał na imię Nigellus Cieniognisty i był skazany za niezliczone mroczne czyny. Wszystko to wywołało jeszcze większą panikę w wiosce, która była wstrząśnięta myślą o upiornym uciekinierze. W nocy, gdy księżyc znów był pełen, Bolek i Lolek postanowili schronić się w starym domu w lesie, aby schronić się przed coraz bardziej niepokojącą postacią. Jednak w domu również czuli się niepewnie, gdyż duch Nigellusa Cieniognistego wydawał się ich ścigać. W miarę jak nadszedł świt, Bolek i Lolek zdecydowali się wrócić do wioski. Kiedy wrócili, zobaczyli, że wszyscy mieszkańcy byli zaniepokojeni i przerażeni. Wszystko wskazywało na to, że upiorny więzień Azkabanu mógł się znaleźć właśnie w ich wiosce. Bolek i Lolek postanowili wyjaśnić tę sprawę. Postanowili skonfrontować się z duchem Nigellusa Cieniognistego i odkryć, co go naprawdę łączyło z tą wioską. W miarę jak dowiadywali się coraz więcej, odkryli, że przeszłość Nigellusa była związana z wioską i jej mieszkańcami. Okazało się, że dawno temu był on niegdyś mieszkańcem wioski, ale zdradził swoich towarzyszy czarodziejów i poszedł na ciemną stronę mocy. Jego duch został uwięziony przez swoje własne grzechy i cierpienie, które sprowadził na innych. Bolek i Lolek zrozumieli, że jedyną szansą na uwolnienie Nigellusa było skonfrontowanie się z jego przeszłością i pokazanie mu, jakie szkody wyrządził. Przez akty współczucia i przebaczenia udało się przerwać klątwę, a duch Nigel. Bolek, Lolek i tajemniczy czar ognia. Bolek i Lolek postanowili spędzić letnie wakacje w odludnym lesie. Chcieli zbadać jego tajemnice i odkryć nieznane ścieżki. Pewnego dnia, gdy słońce zachodziło, natrafili na starą, zniszczoną chatkę. Była to pozostałość po dawno zapomnianym czarowniku.
Weszli do chatki, która była wypełniona starymi zwojami, runami i miksturami. W jednym z zakątków znaleźli tajemniczy zwój, na którym znajdował się rytuał czar ognia. Odczytali formułę i nieświadomie wypowiedzieli ją na głos. Nagle cała chatka zajaśniała, a w powietrzu pojawił się olśniewający płomień. Z początku Bolek i Lolek byli zachwyceni tym magicznym zjawiskiem, ale wkrótce zrozumieli, że nie mogą go już zatrzymać. Płomień zaczął żyć własnym życiem, rozprzestrzeniając się po lesie. Bolek i Lolek rzucili się do ucieczki, ale ogień ich ścigał. Ogień zamieniający drzewa w popiół i rozpalający ziemię stawał się coraz bardziej groźny. W końcu zobaczyli starą, opuszczoną studnię. Postanowili schronić się w jej wnętrzu. Kiedy schowali się w studni, ognista burza wydawała się oszalała wokół. Głosy wiatru przypominały wycie wilków, a deszcz padający w połączeniu z ogniem tworzył surrealistyczne sceny. Bolek i Lolek byli przerażeni, nie wiedząc, jak zakończy się ten koszmar. Nagle, w jednej chwili, ogień zniknął, a spokój nastał. Wyszedli ze studni, zastanawiając się, co właśnie się stało. Przed nimi stał duch czarownika, który wyjaśnił im, że czar ognia był starożytnym rytuałem, który wymagał zrozumienia i szacunku dla mocy, jaką się uwalnia. Duch opowiedział im o dawnych czasach, gdy czarownicy używali takich mocy, by chronić swoje wspólnoty i lasy przed zagrożeniami. Bolek i Lolek zrozumieli, że ich niewiedza i brak poszanowania wobec tej magii spowodowały chaos i niebezpieczeństwo. Duch przekazał im ostatnią naukę i odleciał, zostawiając ich z ważnym przesłaniem. Bolek i Lolek musieli teraz naprawić to, co spowodowali. Spędzili dni, nocy i tygodnie pracując nad przywróceniem równowagi w lesie, naprawiając uszkodzone środowisko i przywracając spokój. W miarę jak przywracali las do życia, Bolek i Lolek przyswoili sobie lekcję, że moc magii i natury musi być szanowana i rozumiana. Ich letnie wakacje stały się nauką o odpowiedzialności i konsekwencjach, które płyną z manipulowania magicznymi siłami. Bolek i Lolek zostawili lesie spokój i harmonię, ale nosili w sercach pamięć o nocy, w której podjęli wyzwanie tajemniczego czaru ognia. Bolek, Lolek i tajemnica zakonu Feniksa. Bolek i Lolek, ciekawi przygód, postanowili zgłębić tajemnicę zakonu Feniksa, tajnej organizacji czarodziejów walczącej z siłami mrocznej magii. Otrzymali tajemniczą wiadomość, która prowadziła ich do opuszczonej rezydencji na obrzeżach miasteczka. Kiedy dotarli na miejsce, zobaczyli stare, zaniedbane budynki. Wszystko wydawało się ciche i spokojne, ale coś w powietrzu wydawało się nieodpowiednie. Wkrótce odkryli tajne przejście, prowadzące do podziemnego pomieszczenia. Tam znajdowali się starzy członkowie zakonu Feniksa. Członkowie zakonu opowiedzieli Bolka i Lolka o historii organizacji i o jej misji ochrony przed siłami mrocznej magii. W miarę jak słuchali, poczuli, że nie są sami. Ktoś lub coś obserwowało ich z cienia.
Nagle tajemniczy człowiek w płaszczu pojawił się przed nimi. Był to Sirius Czarny, były członek zakonu Feniksa, którego wszyscy uważali za zmarłego. Odkrył, że organizacja jest w niebezpieczeństwie, ponieważ nowe pokolenie członków zakonu odkrywało niebezpieczne tajemnice. Sirius opowiedział im o mrocznym zaklęciu, które zaklęło członków zakonu w podziemiach i które miało zostać uwalniane przez młodszych członków. Mówił też o zagrożeniu ze strony mrocznych sił, które chciały zdobyć tę wiedzę i wykorzystać ją do swoich celów. Bolek i Lolek poczuli, że ciężar odpowiedzialności spoczywa na ich barkach. Postanowili wziąć udział w odrodzeniu zakonu Feniksa i ochronić świat przed siłami mrocznej magii. Podjęli się misji odblokowania mocy zakonu i pokonania zaklęcia. Przez długie dni i noce Bolek, Lolek i pozostali członkowie zakonu pracowali nad odblokowaniem zaklęcia. To była walka z czasem, ponieważ mroczne siły zbliżały się coraz bardziej. Z każdym dniem trwałego wysiłku coraz więcej członków zakonu odzyskiwało wolność. Wreszcie, przy pomocy tajemniczego rytuału, udało się złamać zaklęcie i uwolnić członków zakonu. Mroczne siły zostały odebrane ich wiedzy i pokonane. Bolek, Lolek i inni członkowie zakonu byli teraz gotowi do kontynuowania misji ochrony przed siłami mrocznej magii. Historia Bolka, Lolka i ich walki z mrocznymi siłami stała się legendą w świecie czarodziejów. Ich odwaga, poświęcenie i determinacja przekształciły ich w prawdziwych bohaterów. Zakon Feniksa odrodził się na nowo, gotowy stawić czoła wszelkim zagrożeniom, by chronić świat przed mroczną magią. Bolek, Lolek i tajemnica księcia Półkrwi. Bolek i Lolek, pełni ciekawości i odwagi, postanowili odkryć tajemnicę związana z legendarnym księciem Półkrwi. Według opowieści, był to potężny czarownik, który posiadał zdolności zarówno mroczne, jak i jasne. Jego istnienie było jednak otoczone tajemnicą i strachem. Podążając za tropami legendy, Bolek i Lolek zdecydowali się odwiedzić opuszczony zamek, gdzie rzekomo przebywał książę Półkrwi. Kiedy dotarli na miejsce, zamek wyglądał na zdewastowany i opustoszały. Wszystko wydawało się ciche, ale w powietrzu unosiła się aura tajemniczości. Gdy przeszukiwali komnaty zamku, natrafili na ukryty pokoik, w którym znajdowali starożytną księgę. Była to kronika opowiadająca o życiu i czynach księcia Półkrwi. Dowiedzieli się, że miał on zdolność manipulowania zarówno światłem, jak i cieniem, co uczyniło go potężnym, ale również niebezpiecznym. W miarę jak czytali historię, zrozumieli, że książę Półkrwi został uwięziony przez inne potężne istoty magiczne, które obawiały się jego potęgi. Jego uwięzienie miało chronić świat przed nieobliczalnymi konsekwencjami jego działań. Nagle, kiedy Bolek i Lolek kontynuowali czytanie, poczuli dziwną obecność. Niektóre strony księgi zaczęły się świecić i zmieniać. W ciągu chwili przed nimi stanął mroczny, tajemniczy mężczyzna w charakterystycznym płaszczu. To był książę Półkrwi. Książę opowiedział im swoją historię.
Wyjaśnił, że był potężnym czarownikiem, ale i podlegał wewnętrznym walkom między jasną i ciemną stroną swojej mocy. Jego próby zapanowania nad tymi mocami doprowadziły do chaosu i zagrożenia dla świata. Bolek i Lolek, pełni zrozumienia, postanowili pomóc księciu Półkrwi uwolnić się od więzów, które go trzymały. Ale aby to zrobić, musieli stawić czoła wyzwaniom, które stawiała przed nimi sama księga. Podążając za wskazówkami księgi, Bolek i Lolek musieli przejść przez laci zamku, zmierzyć się z własnymi lękami i wybierać między światłem a cieniem. To była próba ich odwagi i moralności. W końcu, po wielu trudnościach, Bolek i Lolek dotarli do komnaty, w której przetrzymywano więziennego księcia Półkrwi. Postanowili rozpocząć starożytny rytuał, który miał uwolnić go od uwięzienia. Rytuał był skomplikowany i niebezpieczny, ale Bolek i Lolek byli zdeterminowani. W miarę jak recytowali zaklęcia, energia zaczęła się skupiać wokół księcia Półkrwi. Nagle wybuchła potężna eksplozja światła i cienia, a książę Półkrwi znów stał przed nimi, wolny od więzów. Książę Półkrwi podziękował im za ich pomoc i zrozumienie. Obiecał, że będzie dążyć do równowagi między mocami i używał ich w sposób mądry i odpowiedzialny. Zniknął, pozostawiając Bolka i Lolka z poczuciem spełnienia. Ich spotkanie z księciem Półkrwi przypomniało im, że nawet najpotężniejsze moce mogą być źródłem zagrożenia, jeśli nie są kontrolowane i kierowane w dobrym kierunku. Ta historia stała się opowieścią o zrozumieniu, przebaczeniu i nauce, że dobro i zło istnieją w każdym z nas. Bolek, Lolek i mroczna moc insygniów śmierci. Bolek i Lolek, zawsze ciekawi przygód, natknęli się na legendę o insygniach śmierci, trzech mrocznych artefaktach, które miały w sobie potężną moc życia i śmierci. Pomimo ostrzeżeń o niebezpieczeństwach związanych z ich posiadaniem, postanowili zbadać tę tajemnicę. Podążając za tropami legendy, Bolek i Lolek dotarli do odległego, opuszczonego zamku. W jednej z komnat, na trzech podium, leżały złoty pierścień, starożytny zwój i zardzewiała pochodnia. Były to insygnia śmierci. Bolek, kierując się ciekawością, postanowił wziąć pierścień na palec. W chwili, gdy to zrobił, zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Otoczenie zaczęło blaknąć, a Bolek zrozumiał, że znalazł się w świecie cieni, krainie, gdzie dominował strach i niepewność. Lolek, obserwując to zdarzenie, rzucił się, by zatrzymać Bolkowi, ale jego dotyk zdawał się znikać w powietrzu. Wiedział, że sytuacja jest poważna. Próbował wziąć zwój, w nadziei, że może to przerwać wpływ pierścienia, ale zwój zaczęły oplatać niewidzialne nici, a on sam zniknął w lustrzanej płaszczyźnie. Bolek, zrozumiejąc, że wpadł w pułapkę mrocznej mocy insygniów śmierci, musiał stawić czoła swoim najgłębszym lękom i wewnętrznym demonom. W krainie cieni musiał zmierzyć się z iluzjami, które stworzyła jego własna wyobraźnia.
Lolek, zrozumiejąc, że pierścień, zwój i pochodnia są kluczami do uwolnienia Bolka, musiał odnaleźć sposób, by pokonać siłę, która stała za tymi artefaktami. Pochodnia stanowiła klucz do rozbicia iluzji, a zwój ujawnił prawdę ukrytą w sercu Bolkowego strachu. Przez trudne wyzwania i zagadki, Lolek zdołał pokonać mroczne moce insygniów śmierci i rozbudzić Bolkowe zmysły. Wtedy Bolek zrozumiał, że wiedział tylko, co jest w środku jego głowy, lęki i wątpliwości. To była lekcja o tym, że największym wrogiem jest czasem nasza własna wyobraźnia. W końcu, dzięki zrozumieniu i odwadze, Bolek zdołał uwolnić się od mrocznej krainy cieni i powrócić do rzeczywistości. Insygnia śmierci leżały na podium, ale Bolek i Lolek zrozumieli, że nie są dla nich przeznaczone. Zostawiły za sobą naukę o tym, że moc może być pułapką, jeśli nie jest stosowana z umiarem i rozwagą. Historia ta stała się przestrogą o potędze umysłu i o tym, jak nasze lęki i obsesje mogą nas uwieść. Bolek i Lolek wyszli z tej przygody jako mądrzejsi, gotowi szanować równowagę między światłem a cieniem oraz rozważać konsekwencje swoich działań.